Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speeda. Jak widać, nasze Subaru troszeczkę się zmieniło od poprzedniego odcinka. Wam je pokażę. Widać, rejestracja musi być. Ogólnie to mało pieniążków troszkę na takie grubsze modyfikacje. Zaraz trzeba będzie trochę porobić. Także trzeba już lecieć na jakiś wyścig czy coś. A mi teraz dupę będą truć.
We've got this great way to race together called Speed Lists. There are a handful of great events lined up in a row to show who's boss. Try 'em, if you dare.
Na jedynce to piłuję. Czego oni mi teraz, kurde, dupę będą truć, jak ja tu nagrywam?
Hey, yo, what's up? I'm cruising Royal Park. There ain't nothing royal about this place, but whatever, right?
Dobra, nie ma. Nie to klikłem.
Who am I? Uh, besides the champ. <laughs> Get over here. Let's do a run before five oh shows up. Peace.
Mamy tu jakieś wyścigi? Mamy. Ogólnie autko jest bardziej ustawione pod drift. Także myślę, że sobie polecimy teleportem. Ja teleportem. Śmigniem na szybko. A ciekawe, czy mi się uda. <laughs> Ja pierdzielę, przegryw. Ale on też przypierdzielił. Także się nie ma co dziwić. Łapę mamy na X-ie. Co za patafiany. Kurde, dzwonią do mnie podczas wyścigu.
Me. I'm going stir crazy, or maybe I have gone crazy, or...
Tak sobie nabijemy trochę.
I'm sorry, rambling. I need to get out. Meet up? Not taking no for an answer. You better show.
Pewnie mnie gonią. A jak? Ogólnie jak goni nas policja, to możemy sobie o, zjechać na pobocze i zapłacić mandat i mieć wszystko w dupie, nie?
Ja chcę być pierwszy, no. O, level nam się wbił. Dzięki, wiesz. To auto trochę, kurde, mało mocy ma. Tak te drifty dosyć dobrze na mnie wychodzą. Ale pierwsi jesteśmy. Ile hajsu? Ile tam było pieniędzy? Ze dwa tysiące chyba, co? Teraz tą padaczką musimy uciec, kurde. Panom policjantom. Kurde, te powiadomienia mnie tu przychodzą jedno za drugim. I jeszcze do mnie dzwonią co chwilę. Jak ja rozchwytywany jestem, kurde, w tym świecie.
Sure, there's a lot going on, but I'm gonna sit back a while, see what shakes out. Yeah, yeah, I could use a breather. Hey, where's Robin at?
Don't worry, Spike. She'll be there.
Zdążę, zdążę.
<laughs> What? Nah, man, I'm just saying, you know? Getting the whole crew together would be good. That's all.
Mm-hmm.
Ja jeszcze nie uciekłem?
Your secret's safe with us.
And the rest of the world.
Panie policjant, no. Weź się pan, jo. No panie komisariacie, no.
Not sure.
Ja cię proszę.
Yeah. Why don't y'all get over to the diner and I'll catch up to you.
Sounds like a plan.
Pan komisariat, kurde, odpuścić nie chce? Albo to auto jest takie wolne, że kurde tak się ciągnie, że mnie nawet policja, kurde, dogoni. O, drugi pan komisariat. Kurde, oni nie chcą dać za wygraną. Bokiem grubo. Kurde, ludzie widzą, co tu się od Janie Pawla aż z gry wychodzą. E, nawet idzie bokiem. Nie powiem, że nie. A mogłoby być lepiej. No kurde, czemu oni mnie doganiają? Jeżdżę w kółko, oni mnie doganiają. Dobra, trzeba. Aha, o, tu jest barierka. A zrobimy im żart.
<laughs> No mój skill tym autem to jest normalnie porażka stulecia. Dobra, polecimy sobie następną, następny wyścig jakiś. Trzeba się rozejrzeć po mapce. Dobra. Pojedziemy sobie trasą do naszego kolegi Manuela. No spokojnie przepisowo. Albo nie. Cały czas trzeba ogień z dupy. Trzeba im kurde pokazać, kto tu rządzi w tym świecie. Piszą, dzwonią, Jezus Maria. Co oni zrobią, kurde, jak ja umrę? Zaraz pewnie znowu coś, kurde, albo zadzwoni, albo napisze, znając życie. Ej, nie, oni nie mogą, kurde, bez, beze mnie żyć. Orinio. Jedziemy na ten statek. Kontenerowiec to chyba był. Nie zwróciłem nawet uwagi. Hot Wheelsy jadą. Obróć się. Dobra. Trochę poobijane. Ale to nic. Się naprawi.
What? No. Let me tell you, right? Drifting is too safe.
What?
There's no buzz in it. There's not, man.
Says who? You?
Come on, Amy, back me up.
Uh, well, I kind of love it and hate it. Like, it hurts me to hear it bouncing off the limiter like that, but, but I do get a rush when I'm holding it at that sweet spot.
Wow.
Yeah, yeah.
Okay, I'm out of here. You coming?
Yeah.
Peace.
Later.
Have a seat, man.
Monstery piją.
He hates on the drift for one reason only. He sucks at it. Oh. You need a certain finesse to hold that slide or hoon with precision.
Przydałoby się trochę polotu i finezji w tym smutnym jak pizda mieście.
Am I right, am I right?
You're never wrong. Look, I get it. Apples and oranges, you know?
Ah, you see, Robin here, she's got class, got that steady hand. Hmm. Spike? He be yanking on the e-brake like a teenager fresh out of driver's ed.
Come on, he's not that bad, Manu.
It's just a good thing his old man has deep pockets is all I'm saying.
Look, we've been talking too much. I'm out.
And when has that ever been a problem?
Well, it's a problem. We're standing here yapping about it and not actually out there doing it. Look, I'm putting a little something together. Nothing concrete yet, but if you've had enough zen and need a little noisy chaos. <laughs> Cool. I'll give you a shout. Later.
<laughs> Always ahead of the curve, that girl. Yeah, stuff just happened when she's around, you know? Hmm. Either way, you should try your arm smoking rubber with the Ventura base set. Hmm. Yeah. I'll call you. Get you hooked up with the local scene. <laughs>
No i tyle ze spotkania. Nie to. Taki pomysł mam, żebyśmy sobie teraz zrobili tą misję od A M I. To nam odblokuje tuningi. Jakieś tam pierdoły do samochodu dodatkowe. Zawsze się przyda. Serio? Halo, halo, panie reżyserze, nagrywa się? Nagrywa się? Nagrywa się. No, to dobrze. Jak widać, kurde, internet wrócił. Dla tych, co nie wierzyli, to mam oryginalną wersję, mogliście się o tym przekonać oraz pozdrawiam serdecznie Telekomunikację Polską za wspaniały internet. Lecimy z misją.
All right, let's kick it into high gear.
Mam nadzieję, że mnie nie wysypie, kurde, w trakcie wyścigu albo... albo potem. Bo się poirytuję.
Grubiutko ogień. Żebym ja trasy nie pomylił. Autem mi szarpnęło. Ale to nic. Szym trzy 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 trzy. Nie chce ze mną grać, to nie. Sam sobie pogram. Się wypchaj. Jeszcze jedenaście punktów. Grubo. I to bez łapy. Łapa jest dla cieniasów. Tak to jest, nie? Po co jeździć na ręcznym? Jak można dać w pizdę, nie? Na razie pierwszy jestem. To mi się podoba. No. Cztery tysiączki. Expik. Zaraz tam piąty level wpadnie. Co my tutaj dostaliśmy? Dostaliśmy coś? Cholera wie. Ja mam taki pomysł. Jeszcze byśmy sobie skoczyli tutaj na ten. Tutaj był gdzieś taki zakręt. Taki fajny. Czego?
Not a bad run. How about a head-to-head? Gauge how your rival Let me know.
Spróbujemy sobie go ogarnąć boczkiem. Tylko się trzeba jakoś tutaj dostać. Z autostrady najlepiej, ale kurde. Czy to jakiś wjazd będzie na nią?
O. Fotę se strzelimy przy okazji. Taką ładną. Bajerancko. Kurde, jak tu wjechać na to gówno. Jak sobie boczkiem polecieć. Dobra, nie było, to się wytnie. O, w ogóle... Tam chyba było był wjazd. Ja wam pokażę coś. Tu mamy na mapie samochodziki zaznaczone. Kurde. Co trąbisz, fujarko? I tutaj części dostajemy do naszego samochodu. Darmowe części. Chłodnicę międzystopniową. No i git. Są takie bajery w tej grze, kurde, na przykład miejsca, żeby bączka kręcić. Jeszcze nie rozkminiłem, co to jest. Zaraz się dowiemy. Kryjówka jakaś? No. Czego?
Yo, it's Manu. If Spike's getting on your nerves, I know a killer spot we can shred. It's not far. Just head up when you're done your thing. I'll see you there, man. Later.
No elo. Nie no, ale muszę tam wjechać, nie? Gdzie mnie tutaj wjeżdżasz? Dobra, w dupie z tym. Się zatrzymam. Zrobię sobie jakąś tą misyjkę. Tylko nie wiem. A zrobimy to. Podkręcamy tempo. Teleport. Walniemy szybki. Znowu sprincik.
Get ready to rip it up!
Też trzeba wygrać, nie ma opcji, że nie.
Nie wiem, jak mi się to uda, ale mi się musi udać. Bo wiecie, ogólnie są dwa uda, nie? Albo się uda, albo się nie uda. Ale ja tu innej opcji nie widzę. Won tym gównym. Tutaj nie będzie podskakiwać kobita. Mam nadzieję, że żaden rajdowiec jej nie uczył jeździć. Boczkiem, boczkiem. No słabo. No. Autko na drift to trochę nie skręca czasem, ale to tam. A pogódka nam się zmieniła. Ja pierd... Goni mnie kobieta rajdowca. Który to już punkt? Ostatni. No i bajerka. Wygraliśmy. Ja powinienem jakieś części dostać. Czy jak to jest? No, coś tam pewnie dostaliśmy. O, o, o. Co my tu mamy? Gonitwa. No tu pewnie szans nie mam, bo autko jest za słabe, ale polecimy jeszcze na jedno zdjęcie, bo widzę.
Anyway, Manu said there's some good runs out there. Maybe meet up. Peace.
Kurde, się zagapiłem. Co ona chce ode mnie, kobita? Ja takim rozwalonym teraz autem muszę tutaj zdjęcia sobie cykać. Harbor View. Jeszcze skoczymy tam w jedno miejsce. Widziałem, że tam części są. Tak, ja wam pokażę jeszcze opcję z bączkami. Co mamy? Doloty jakieś szlifowane. O, auto nam się naprawiło i patrzcie, tutaj mamy bączki.
Tutaj też jakiś exp za to dostajemy, nie? Ale urwał. Się wyświetliło. Dobra, w tym miejscu sobie zakończymy. Ja was oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, komentowania filmików, oceniania. A ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć.